Jest fiolet, indygo, błękit, zieleń, żółty, bo z pięciu barw dziś będziesz mógł stworzyć piękny tęczy łuk.
Pingwinek, czterokolorowy. Spójrz na te. Podoba mi się pomarańczowa.
W różnych kolorach.
Różowego. To mój ulubiony kolor.
To nasze wspólne tęczowe drzewko.
Niedaleko stąd, tuż za zakrętem, Bing bawi się dziś z Sulą w parku.
Moje oczy widzą coś koloru mm, czerwonego.
Mm, chodzi o listek.
Tak, ten czerwony.
Gratuluję, Sulo.
Teraz ja. Moje oczy widzą coś koloru żółtego.
Hmm.
O, twoje budki.
Nie, no coś ty. One są złote.
O, o, drzewo ma żółte liście.
Tak.
No, patrz, Sulo. O, złapałem. Dlaczego liście zmieniają kolory, Flop?
Ponieważ nastała jesień. Drzewa szykują się do zimy. Hop. <laughs> Spójrz, najpierw zmieniają kolor, a potem lecą z drzew.
Ja też złapałam jesienny liść.
<laughs>
O, to jest, to jest tęcza!
Tak, Bing. To są wszystkie kolory tęczy. A teraz słuchajcie, kto z was chciałby być odkrywcą przyrody?
Ja! Ja!
Nie, nie, nie.
Pierwszy!
Każdy będzie miał szansę.
Ja!
Zdecyduj, Flop.
Hmm, zobaczmy. Ty, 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 ty. Sulo, ty zaczniesz.
Tak!
Sula.
A potem Koko, Pando.
O, ja!
Tak, i na końcu ty, Bing.
O, szybciej! Zakręć kołem, Sulo!
Tak!
O, ale się kręci.
Ciekawe, gdzie się zatrzyma.
O.
Żółty!
Sulo, ty jesteś naszym pierwszym odkrywcą przyrody. Popatrz uważnie dookoła i znajdź coś żółtego.
O.
Znalazłam mlecza.
Aha, rzeczywiście mlecz.
Mogę go zerwać?
Tak, Sulo. Przynieś go nam do kółeczka.
O, mlecz.
Jestem bardzo dobrym odkrywcą.
To prawda.
Ciekawe, na co ja trafię.
Teraz ja. Mam nadzieję, że wypadnie fiolet.
O, o nie!
O, czerwony.
Czerwony. Musisz
O.
Aha.
znaleźć coś czerwonego.
Czerwień, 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 czerwień.
Czerwony.
A.
Znalazłam moją ulubioną czerwoną rzecz.
Co to jest? Co? Co to jest? To jest zielone.
Nie chodzi o liść, Bing. Tada!
O! To biedronka! Jaka mała!
Biedronka.
Biedronki są piękne.
Do widzenia, Biedroneczko.
Pa, pa, Biedronko.
Pa, pa!
Pa, pa!
O, moja kolej.
A?
O!
O!
Pomarańczowy, znajdź coś pomarańczowego.
O! A. Wiem, gdzie jest coś pomarańczowego. Chodź ze mną. Chodźmy. A. Czy to kwiatek? Nie, to kamyk. O, pomarańczowy! Zobaczcie, co znalazłem!
Ładny.
Bardzo ładnie, chłopcy.
Tak!
Razem zbudować tęczę, a potem wieżę.
Albo zbudować tęczową wieżę.
Znakomity pomysł.
Spójrz, Bing, zaczniemy od fioletowych klocków.
Ech.
Później indygo, tutaj. Teraz ty połóż klocek.
To nie przypomina mojej wieży.
Hmm, jeszcze nie.
Niebieski, jak w tęczy.
A, już wiem, a teraz zielony.
A teraz żółty.
Żółty.
Pomarańczowy.
Pomarańczowy. I ostatni klocek.
O, czerwony. Powstała nam idealna tęcza. Patrz! Czerwony, pomarańczowy, żółty, zielony, niebieski, indygo, fioletowy.
Spójrz, Flop, nasza wieża jest tak duża jak ja.
Brawo, moje króliczki! Zbudowaliście wysoką, tęczową wieżę.
O-o! Charlie chce zabrać czerwony klocek.
<laughs> Chodź, Charlie, pośmiejemy się razem. <laughs> Jej!
Może weźmiemy ten?
Chciałbym ręcznik z królisiem Tulisiem. Mogę, Flop?
O, czy to ten?
No coś ty, Flop, ten jest żółty. Ręcznik z królisiem Tulisiem jest czerwony. Patrz.
Aha, a może to ten?
No coś ty, Flop. Nie zielony, tylko czerwony.
A, to tak, tak, to na pewno ten. Proszę.
Chciałbym mój ręcznik z Tulisiem.
Aha.
Króliś Tuliś, wóź!
A więc weźmy ręcznik z tulisiem. <laughs> To na pewno ten. Króliś tuliś.
Wóź! Ty zaparkuj żółty, Flop. Zaczynasz stąd.
Hmm, dobrze, spróbujmy. Najpierw robię...
<laughs> Nieźle ci idzie, Flop.
Później jest... Potem... I...
Teraz wezmę czerwony.
Nie bierz tego do buzi, Charlie!
<laughs> Cicho, cicho, cicho. Cicho, cicho, cicho. Charlie!
On też chce się z nami bawić.
Jest za mały.
Hmm. Trzeba dać mu jakąś zabawkę.
Tak. Proszę, Charlie, garnuszek z warzywami. Hop!
Uuu.
Baw się! Jedziemy!
Jedziemy!
Wow, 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 wow!
Wow, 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 wow.
Nie, Charlie!
O.
Samochodziki tam, marchewka tutaj! To nie jest autko, tylko marchewka.
Up, up, cio, bu, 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 bu. Co dalej, Bing?
O! Niebieski! Ty parkujesz.
Jadę.
O! Charlie! Tu jeżdżą autka, a nie ziemniaki!
Hmm. Charlie chce zaparkować swój pojazd.
O!
Zrób tak, żeby nie kapało. Zanurz. Obetrzyj, proszę.
O!
Teraz ty. Chlapiący króliczku, wracaj tu. Zanurz.
Zanurz.
Obetrzyj.
O! Obetrzyj. <laughs> Już nie kapie.
Świetnie. Ale piękny obraz będziemy mieć. Sięgające nieba drzewo i kolorową tęczę.
Jaki teraz kolor?
Eee, czerwień.
Nie, Bing! Weź czerwony pędzel.
Ale dlaczego? Ojej, zrobił się pomarańczowy.
Bo zmieszałeś kolory.
Do każdego koloru jest inny pędzel, by się farby nie brudziły.
Masz czerwony pędzel.
Pamiętaj, Bing, zanurz.
Zanurz.
Obetrzyj.
Obetrzyj.
Widzisz? Nie kapie.
O, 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 o.
Bing! Moje drzewko! Rozmazałeś mi je.
O, wybacz, Sulo.
Nie! Najlepiej się odsuń.
Przenieś się trochę dalej, Bing. Nie będziesz przeszkadzał Suli w pracy.
O, teraz zielony.
O, chciałam namalować listki.
Hmm.
Ale ja potrzebuję zielonego do tęczy.
Bing, oddaj Suli zielony pędzel, a w zamian weź mój.
A teraz w wielkim finale Bing zaśpiewa piosenkę o tęczy.
O, śmiało, Bing.
O!
Chodź na scenę.
Ciekawe.
Eee...
Śpiewaj.
Co się stało?
A, a, o.
O. Czemu Bing nie zaśpiewał?
Ponieważ troszkę się zawstydził, Sulo.
O!
Troszeczkę.
Poczekajmy chwilkę.
Bing, wszystko w porządku?
Nie. Wszyscy na mnie tak mocno patrzyli.
No tak, ponieważ czekaliśmy na twój występ.
Bing, czekamy.
No.
Przed nami finał.
Jeśli nie chcesz, nie musisz śpiewać, Bing.
Chciałbym zaśpiewać, ale e, nie chcę być na scenie całkiem sam.
Chcesz, bym poszedł z tobą?
Mm, zgoda.
No to chodź.
No.
O, Bing!
Brawo, Bing!
Śmiało, Bing.
Jesteś gotowy?
Mm.
Proszę, Bing. Wiola ma ładny głos. Pomoże ci zaśpiewać.
O,
Dziękuję.
A dobrze?
Mamy fiolet, indygo.
O, idę do ciebie, Bing.
Ja też.
<laughs>
Mamy fiolet, indygo,
Błękit, zieleń, żółty, bo z pięciu barw dziś będziesz mógł stworzyć piękny tęczy łuk.
<laughs>
Pomarańczy czerwień dam, by rozkwitła tęcza nam. Teraz każdy będzie mógł stworzyć piękny tęczy łuk.
Mój występ się spodobał, Flop!
Bardzo! O to chodziło, króliczku.